Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś pokażę Wam, jak będę robić dywan dla lalek. Można dywan zrobić z różnych rzeczy. Pewnie macie pomysły, jak zrobić. Ja proponuję z różnych rzeczy. Na przykład z filcu lub właśnie taki, jak teraz będziemy robić. Ja filcu niestety nie mam, bo nie mamy więcej w domu, więc będziemy robić z drugiego. Będzie nam potrzebny po bloku o taki, ta tekturka na dole. Kredki, żeby pokolorować. Nożyczki. Dobra, więc na początku musimy to z przodu, o to, tą, o tą, o tą, wiecie, o tą. I możecie to wyrzucić. Oderwało się, no niedokładnie, no ale jest ok, bo niepotrzebne nam całe takie. Można by było z tego zrobić duży dywan. Teraz wycinamy, jaki ma być dywan. Zamiast tych nożyczek wezmę lepsze, ale te też nam się. No dobra, i teraz wycinamy kształt dywanu i wielkość. Ja zrobię sobie chyba okrągłego, bo w tym moim domku, który jest o tam, jest taki z filcu, taki kwadratowy, więc teraz zrobię okrągły. I wycinamy kółko, chyba że wolicie mieć kwadratowy lub jakiś inny. Dobra, zrobiłam taki dziwny kształt, może jeszcze to jakoś lepiej zrobię. Myślę, że jest ok, tak to się prezentuje. Te ścinki możecie odłożyć na bok lub od razu wyrzucić do kosza. Okay. No. Mamy tutaj to nasze kółeczko. Jak mówiłam, wy możecie mieć kwadrat. I te nożyczki możecie, bo ludzie, możecie mieć też takie, ale ja akurat wezmę te. I jeśli chcecie, bo nie musicie, to robicie jakieś tutaj wcięcia, jakieś wzorki. Ja myślę, żeby zrobić takie po prostu zwykłe wcięcia. Ok, tutaj już mamy taki jak talerzyk. O, taki talerzyk papierowy. Teraz bierzemy kredki. Chyba że chcecie mieć taki kolor, ale nie wiem, czy ktoś by chciał mieć taki kolor dywanu. Więc ja już sobie koloruję. Może zrobię różnokolorowy i zrobimy to tak. Fioletowy, różowy, niebieski, może żółty. I niech będzie tyle. Dobra. I kolorujemy.
Okej, wygląda nasz tak dywanik. Czekajcie. O tak może wezmę. Tak wygląda. Tutaj mamy właśnie o takie coś. To takie szczępiki, które robiliśmy sobie. Oto. I tak wygląda nasz dywan. Oczywiście możecie sobie przykleić jakieś naklejki na ten dywanik, jakieś takie na przykład miałam na niektórych filmikach e, takie naklejki też takie fajne kryształkowe. Więc on tak wygląda nasz dywanik. Jeśli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał. Pa!